Cześć, dzisiaj mamy już siódmy dzień stycznia, czyli w dalszym ciągu początek roku, a jednocześnie taka data, w której większość z nas dochodzi do wniosku, że jest do niczego, a życie jest bez sensu i nic w nim nie osiągną. Dzieje się tak na skutek postanowień noworocznych. Otóż wchodząc w pierwszy dzień stycznia nowego roku, większość z nas ma listę postanowień, które chce zrealizować w ciągu najbliższego roku, a ta data pierwszego stycznia ma być właśnie takim początkiem czegoś nowego. Podczas gdy drugiego, trzeciego, czwartego, piątego, szóstego albo właśnie siódmego stycznia zaprzestajemy nowych działań, czyli nie wprowadzamy nowej rutyny do naszego życia, zaczynamy wątpić. Wówczas większość z nas dochodzi do wniosku, że poniosła porażkę i tak naprawdę nic w życiu nie osiągnie ze względu na to, że wszelkie plany spełzają na niczym. Przypomina mi się powiedzenie jednego z bohaterów mojego ulubionego filmu Siła spokoju, który w pewnym fragmencie właśnie ekranizacji książki Dana Millmana mówi: nie ma początku ani końca, jest tylko działanie. I właśnie takie przesłanie chciałabym Wam przekazać na ten nowy rok. Bardzo ładne. Otóż nie ma początku ani końca, jest tylko działanie. Nieważne, czy jest to pierwszy, dziesiąty, dwudziesty ósmy stycznia, czy jest to luty, marzec, kwiecień, maj, czy może październik. Tak naprawdę, jeżeli chcemy wprowadzić jakiekolwiek zmiany do naszego życia, to każda chwila jest na to dobra. Jeżeli nam się to od razu nie powiedzie, jeżeli znowu stare nawyki wrócą, to nie jest to powód do zaprzestania nowego działania. Nie powinniśmy odbierać tego jako porażkę, tylko po prostu kolejne, kolejny egzamin, kolejną szansę na sprawdzenie się i ponowną szansę na rozpoczęcie wszystkiego od nowa. Druga rzecz to fakt, że tak naprawdę nie ma sensu za dużo rzeczy w życiu planować. E, oczywiście moja filozofia mówi o tym, aby planować na przykład różnego rodzaju wydatki, aby planować sprawy biznesowe, aby planować pewnego rodzaju czynności, które chcemy podjąć w najbliższym tygodniu czy też miesiącu, tak jak zorganizowanie urodzin dla dziecka, kupienie prezentu dla cioci na imieniny, zakup nowych butów czy też mieszkanie. Oczywiście takie plany jak najbardziej wpisane są w nasze życie, ale plany związane z życiem codziennym to tak naprawdę mozolne, beznadziejne działanie, dlatego że życie lubi nas zaskakiwać i najlepszą rzeczą będzie, jeżeli zaczniemy po prostu żyć bez planowania, a co za tym idzie, bez rozczarowań. Najpiękniejsze chwile w naszym życiu zdarzają się nieoczekiwanie, nie można ich zaplanować. Natomiast problemem większości z nas jest to, że ich po prostu nie zauważamy. Dlatego też w tym nowym roku, a dokładnie w siódmym dniu nowego roku, szczęśliwa siódemka, życzę Wam, kochani, abyście byli bardziej uważni. Abyście byli bardziej uważni odnośnie własnego życia i otaczającej Was rzeczywistości. Wtedy zobaczycie, że w każdej chwili coś się dzieje i każda chwila jest początkiem czegoś nowego. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Bez planów, w pełnej obecności. Pozdrawiam serdecznie, cześć.